Cześć, słuchajcie, dzisiaj jak jeździłem sobie na rowerze, znalazłem pierwszy raz w życiu, <laughs> w sumie zobaczyłem takie drzewo, tulipanowiec. Na początku myślałem, że to jest jakaś dziwna odmiana klonu, natomiast jak zacząłem szukać lotek, okazało się, że jest coś takiego. Mówię, no klon to nie jest. Ja akurat właścicielka <laughs> zastanawiała się, co ja tak długo stoję przed jej domem, wyszła się zapytać i wytłumaczyła mi dokładnie, co to jest za drzewo. Na początku kwitnie jak tulipan, normalnie na drzewie są tulipany, później zamienia się w takie kiście, są to kiście nasionek. Później jak one przesychają, zaczynają się troszeczkę otwierać podobnie do szyszki i tak naprawdę później, o, to są tutaj nasionka z lotkami. My mamy w klonach takie lotki bardziej zwiewne jak piórka, te są takie bardziej ostre, twarde, natomiast zasada działania jest dokładnie taka sama. Słuchajcie, i mam sporo tego, udało mi się akurat zebrać więcej tych nasionek i chcę zobaczyć, czy w ogóle wykiełkują. Nasiona są dzisiaj zebrane, więc są to tegoroczne. Nie są przemrożone, są jedynie tylko wyschnięte. Nie wiem, czy w ogóle wykiełkują, czy nie muszą być przemrożone najpierw te nasionka, ale zobaczymy. Wsypałem kilka takich nasionek do kiełkownicy. Zaleję wodą. Wiadomo, nie będę sypał tyle, co normalnie do jadalnych kiełek, ale zobaczymy, czy coś wykiełkuje. Jak tak, to super, jak nie, to trudno, wtedy przemrożę i zobaczę, czy wtedy wykiełkuje. Leci ta woda tam na dół? Kapie sobie, dobra. Tak? Kapie, nie kapie? Kapie. Kap, kap, kap. A, ja już myślałem, że brudne, ale nie. To jest tylko osad tutaj od środka, od pary wodnej. No i słuchajcie, naprawdę bardzo, bardzo jestem ciekaw, czy coś z tego wykiełkuje. Będę codziennie sprawdzał, będę robił update'y. O, już zaparowało, więc mikroklimacik się tam stworzył. No także jest nadzieja, że warunki będą sprzyjające. Natomiast zobaczymy, czy wykiełkuje. Do zobaczenia i usłyszenia. Hej.